Za nami szósta edycja konferencji A B Możliwości i Rozwój, jednej z najważniejszych imprez I T w roku. Z tego miejsca chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować za możliwość uczestnictwa i bycia partnerem o statusie Platinum na tej imprezie. Dla nas jest to wyjątkowe miejsce w kalendarzu. Koncepcja imprezy to podzielenie jej na trzy podstawowe etapy. Jednym z nich są stanowiska wystawiennicze vendorów, gdzie nasi partnerzy mogą dowiedzieć się o najnowszych rozwiązaniach, o najnowszym sprzęcie i usługach firmy H P. Drugim jest część, e, debaty. Debaty, w której miałem przyjemność wziąć udział i opowiadać o, e, najnowszych trendach sustainability, zrównoważonego rozwoju, E S G, ale także opowiedzieć trochę o tematyce S M B, szczególnie mi bliskiej z racji wcześniej wykonywanych funkcji. Tematyce, w której A B świetnie sobie radzi na rynku i jako dystrybutor jest jednym z wiodących dostawców dla naszych partnerów. Podczas debaty jednym z wiodących tematów była tematyka zrównoważonego rozwoju. I tutaj mieliśmy okazję opowiedzieć o programie H P Amplify Impact, ale nie tylko o tym, tak? H P Amplify Impact, czyli program skierowany do naszych partnerów, którzy poprzez podnoszenie swojej wiedzy, świadomości są w stanie, e, docierać do coraz szerszej, szerszego grona klientów i sprzedawać nie tylko ceną, ale też produktem, świadomością ekologiczną, ale także zrównoważonym rozwojem. Innym aspektem było bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, y, do którego przykładamy szczególną wagę, szczególnie poprzez, e, H P Wolf i szereg rozwiązań Teradici, które z tym się wiążą, ale także data. Data w kontekście zmieniającego się społeczeństwa, tego jak podejmujemy decyzje, temu jakie generacje nowych ludzi wchodzą obecnie na rynek pracy, generacja Z, generacja Alfa, które kierują się w swoich decyzjach zakupowych zupełnie innymi kryteriami, aniżeli milenialsi czy też poprzednie społeczeństwa, e, poprzednie generacje. O tym należy pamiętać, że to są ludzie, którzy dużo bardziej cenią sobie zrównoważone funkcjonowanie w ekosystemie, dużo bardziej cenią sobie też, e, producentów czy dostawców, którzy szanują prawa człowieka i ekologię i pragną oddawać planecie Ziemi to, co przez lata było jej zabierane. A zatem mieliśmy okazję o tych kilku aspektach opowiedzieć w tej części, e, prelekcyjnej, w części debaty. Trzecim elementem konferencji były oczywiście klasyczne rozmowy kuluarowe, w których, e, nawiązywaliśmy nowe relacje biznesowe z partnerami, z którymi do tej pory nie mogliśmy porozmawiać ze względu na różne restrykcje, tak jak wiemy, covidowe i nie tylko.
Ale była to doskonała okazja, żeby opowiedzieć o programie, części programu Amplify, Amplify Data Insights. Szczególnie partnerzy Power, którzy współpracują w zakresie raportowania danych, doceniają tą część naszego biznesu i tą część naszej oferty biznesowej, mogąc dowiedzieć się o swoich klientach znacznie, znacznie więcej. Dowiedzieć się o tym, czego klienci szukają w sieci, jakie są ich potrzeby, czy też przeanalizować ich potencjalną intencję zakupową w najbliższych trzech miesiącach. W zakresie H P Amplify Data Insights staramy się współpracować blisko z firmą Microsoft, która, jak wiemy, za dwa lata kończy wsparcie Windowsa dziesięć. Chcemy, żeby nasi partnerzy byli do tego przygotowani, chcemy, żeby ich klienci byli tego świadomi i byli w stanie korzystać z najnowszych rozwiązań vendora takiego, jakim jest H P, cieszyć się bezpieczeństwem, które zapewnia nie tylko firma Microsoft, ale też H P Wolf Security oraz korzystać z rozwiązań sztucznej inteligencji, która będzie już zaimplementowana w najnowszym Windowsie jedenaście. Z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować całemu zespołowi A B, który jak zawsze spisał się wzorowo. Obiecujemy, że w przyszłym roku też tutaj będziemy. Z wszystkich partnerów obecnych tutaj i nie tylko zapraszamy serdecznie do współpracy z naszymi P B M-ami, z naszym zespołem, a w kontekście Data, Data Insight zapraszam serdecznie bezpośrednio do mnie. Z przyjemnością odpowiem na wszelkie pytania.